Zakończenie rzędów oczkiem.
Oczkiem lewym? Czy oczkiem prawym?
Dobra.
<clears throat>
Witamy Was na naszym kanale Paula i Lara.
Synowa i teściowa. Mylimy się zawsze, która jest kim.
Właśnie, <laughs> ja za każdym razem przedstawiam, to jest moja synowa.
Bardzo bym chciała, <laughs> no ale cóż.
Także robimy na drutach, witamy Was na naszym kanale i dzisiaj sobie powiemy o zakończeniach.
Jak kończyć rzędy oczkiem lewym czy oczkiem prawym?
No i właśnie, i tutaj coś się zadziało takiego z niewiedzy, <laughs> przez przypadek, bo robiłam taką właśnie moja pierwsza robótka, no pierwszy nasz ten słynny kwadracik. <laughs> Zapraszamy do obejrzenia wcześniejszych filmików właśnie, ale to jest pierwszy mój taki dłuższa robótka. No i tutaj z niewiedzy zakończyłam to, bo też wtedy nie wiedziałam, jak się dzierga oczkami lewymi, więc zrobiłam zakończenia oczkami prawymi, no i wyszły mi takie supełki. Ale tutaj też ktoś wspomniał właśnie.
Pani Wioletta w komentarzu nam napisała właśnie o tym sposobie, jak można kończyć rzędy. Bardzo ładnie to wygląda, no i Paula już właśnie to wypróbowała, nawet sama o tym nie wiedząc, ale wyszło to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Dobrze, to ja teraz pokażę Wam różnicę, jak wychodzi zakończenie brzegów właśnie oczkami prawymi i jak wychodzi oczkami lewymi. Tu właśnie zrobiłam taką narzutkę, takie coś. Ten wzór wzięłam z gazetki i w gazetce w opisie było napisane, żeby kończyć oczkami prawymi. No i oczywiście tak wszystko to robiłam i później zauważyłam, że robią się takie fajne supełki. Widać tu takie właśnie supełki powstają. No i taki łańcuszek. Bardzo ładnie to wygląda w przypadku chust, szalików, narzutek, ponieważ ten brzeg nam się nie roluje. On jest taki gładziutki, tak fajnie wykończony. Nie ma czegoś takiego jak takiego rolowania, zwijania się, prawda? I praktycznie nie trzeba tego nawet żelazkiem rozprasowywać. Natomiast tu mam taką robótkę. To jest taka chusta trójkątna. I tu z kolei było zakończenie oczkami lewymi.
I tu powstaje zupełnie inny łańcuszek. Widać to? Dobrze? No i to powoduje, że takie zakończenie powoduje, że ten brzeg troszeczkę nam się tak roluje, ale akurat w tym przypadku nie ma to wielkiego znaczenia, ponieważ tutaj mamy też jeszcze taki wzór ażurowy, więc całkiem nawet fajnie to wygląda. Natomiast ja szczerze mówiąc preferuję takie zakończenie, czyli zakończenie oczkiem lewym, zazwyczaj przy robótkach, kiedy robię na przykład czapki, sweterki, kamizelki, czyli wszystko, co trzeba ze sobą zszywać, prawda? Natomiast jeżeli mamy właśnie takie proste elementy, no to wtedy niewątpliwie o wiele lepiej wygląda takie zakończenie, czyli zakończenie oczkami prawymi. I tu widać różnicę, jak wygląda brzeg zakończony oczkami prawymi, a teraz widać brzeg, który był zakończony oczkami lewymi. Jeden i drugi sposób jest bardzo ładny, tylko w zależności od tego, co aktualnie robimy, prawda? I robimy albo jednym sposobem, albo drugim. Także każdy sposób jest dobry. To zależy od tego, kto jak jest po prostu nauczony i kwestia przyzwyczajenia po prostu. Także, ale
Ale też jak tak sobie rozmawiałyśmy, że do taki ścieg jak właśnie ja, znaczy nie ścieg, tylko właśnie takie tutaj zakończenie właśnie tymi supełkami, to dobrze się sprawdza właśnie w takich szalikach, kominach?
Tak, w szalikach, w narzutkach, czyli no wszystko, co jest takie proste, powinno być proste, nie może się rolować. Jeżeli macie jakieś fajne patenty, fajne sposoby, to podzielenie się z nami.
Piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzach. Na pewno każdy ma jakiś tam swój patent na pewną rzecz, więc fajnie by było, żeby więcej osób o tym wiedziało.
Albo może zrobił coś nie wiedząc właśnie, jak o to.
<laughs> Jak Paula.
<laughs> Nawet nie wiedziałam, że takie zakończenie jest, także... No i co? No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Do zobaczenia.